Cześć, witajcie. Dzisiaj pilarka Ryobi Power XT RC S3840T. Takie ma oznaczenie ta pilareczka. Tutaj rzućcie sobie okiem na tą tabliczkę. Pilarka prawie nowa, dwuletnia, mało co używana i już problemy. Natomiast problemy są już rozwiązane. Nie nagrywałem z tej akcji żadnego filmiku. Chciałem to jak najszybciej zrobić, a nie miałem czasu bardzo na nagrywanie, więc już nagrywam po fakcie. Przejdźmy trochę do środka może, bo za bardzo wieje na polu, żeby rozmawiać. Co tu się działo w tej pilarce? Bo objawy były takie, że pilarka bardzo ciężko odpalała. Jak już odpaliła, to coś tam pracowała, ale potrafiła zgasnąć i potrafiła potem już nie odpalić. Odkręciłem świecę, świeca brązowa, spalanie dosyć przyzwoite. No, przeglądnąłem szczelności, nieszczelności, wszystko tutaj grało. Rozkręciłem sobie gaźnik i tak dalej, i tak dalej. Było tu jeszcze kilka innych elementów, które mnie troszeczkę zmartwiły, bo tutaj, o, momencik, spasowanie tutaj tego filtra bez żadnej tutaj uszczeleczki, co powoduje, że do silnika, do cylindra wpada na troszeczkę różnego syfu i tak dalej. Oczywiście gaźnik na myjkę ultradźwiękową. Tu są już membrany wymienione. Zwróćcie uwagę, jak wyglądają membranki po 2 latach. No, ta najważniejsza, powiedzmy, jedna i tutaj druga. No i tak, jeśli ktoś by sobie szukał zestawu membran, to tutaj wskażę mniej więcej. Mam taki drugi zestaw. Jest to zestaw z gaźnika Walbro D20 WAT. Tu jest taki większy ten zestaw tych membran, ale tu są te membrany, które są w tej chwili w tej pilarce. I teraz tak. Regulowałem na początku gaźnik. Tutaj trzeba się wyposażyć w specjalny taki śrubokręcik z takim dziobkiem, taki okrągły z takim dziobkiem wewnątrz, żeby to regulować. Problem był taki, że nawet udawało się coś już, udawało się jakoś wyregulować ten gaźnik i za chwilę był problem ponowny, bo zaczynało to wszystko szaleć. <clears throat> Kupiłem nawet drugi gaźnik, bo są to gaźniki tam, ten co kupiłem to był akurat nie gaźnik do innej pilarki, chociaż wizualnie bardzo zbliżony i podobny. Różnił się tylko mocowaniem dźwigni, ssania, no więc, no ale wziąłem go na wszelki wypadek za 60 zł, tam za 70 na hurtowni. Do czegoś to Do czegoś to kiedyś wsadzę, a miałem tak awaryjnie, żeby już nie bawić się z przeglądami tego gaźnika, bo różnie to w tych wszystkich pilareczkach wygląda. I co się okazało, że na nowym gaźniku też to nie chce chodzić do końca. I oczywiście ona odpaliła na nowym gaźniku, pracowała bardzo ładnie. Założyłem filtr, zacząłem przykręcać tą obudowę. W momencie, kiedy docisnąłem mocniej ręką tą obudowę, piła gasła. No, myślę sobie, być może podszedł mi gdzieś ten przewód paliwowy i go przycisnąłem, dokręcając, bo tak, bez filtra piła chodzi wzorowo, na wolnych obrotach, dodaje gazu, wkręca się i tak dalej, chociaż no nie wciskajcie sobie tak gazu, nie pracujcie bez filtra, bo no nie daj Boże, coś wam tu wpadnie i zostanie zassane do silnika, będzie problem. No ale no, mówię, zrobiłem taką pierwszą próbę, tak żeby tu mieć też lepszy widok na ten dyszek, gdzie ten klucz tu włożyć i regulować. No i znowu odpaliłem pilarkę, pracuje bardzo ładnie, chodzi w ogóle na wolnych obrotach, wszystko fajnie, reaguje na gaz. Założyłem filtr powietrza. No w porządku, zacząłem dokręcać znowu tą obudowę, docisnąłem ręką. Piła zgasła. No i zaglądam, czy nie jest tu gdzieś przewód paliwowy. No nie, no odsunąłem go nawet na boczek, docisnąłem kolejnym razem znowu. No ale wziąłem ten gaźnik, zacząłem nim tutaj tak merdać na boki, <laughs> kołysać, góra, dół. Patrzę, pracuje. Mało tego, kiedy pilarkę odpaliłem bez filtra, bez tej obudowy, bez filtra powietrza, spróbowałem nacisnąć lekko gaźnik, tak w tą tutaj podstawę tego filtra razem z gaźnikiem. I nagle tak, okazało się, że jak dociskam palcem, piła przygasa. Jak gdzieś tam ruszę do góry, piła przygasa albo wchodzi na jakieś tam wyższe obroty. Myślę sobie, no to tak, mamy jakąś nieszczelność na tym łączniku. Jak się okazało, problem leżał po stronie łącznika. Warto sobie tutaj na ten łącznik zwrócić uwagę, nawet jeśli pilarka chodzi Wam w miarę, albo są już jakieś problemy z obrotami, to nie regulujcie sobie gaźnika, tylko zacznijcie od tego, aby sprawdzić dokręcenie śrub. Czyli po pierwsze demontujemy sobie cały gaźnik, czyli podstawę filtra, gaźnik. Tutaj są dwie śrubki. Odkręcamy te dwie śrubki. I tu jest pierwszy taki element, który jest właśnie przykręcony jeszcze do łącznika. Po zdemontowaniu tego elementu będą dwie takie gąbeczki jeszcze, które trzeba wyciągnąć i pod nimi będą śrubki. Te śrubki były zupełnie luźne, to wszystko tutaj latało. Wystarczyło dokręcić te elementy Konkretnie ja tutaj to zdemontowałem, dałem silikon, tą pastę uszczelniającą, nie miałem takich uszczelek. Do tego ogólnie jest ciężko dostać części, chociaż tych chińskich pilarek coś tam pewnie by się do tego udało dobrać. Po skręceniu tego wszystkiego do kupy, po podregulowaniu gaźnika, po wymianie membran, pilarka odżyła, zaczyna normalnie pracować, normalnie da się ładnie odpalić, ładnie pracuje, ma niskie obroty, wysokie obroty. Niskie obroty ustawione są na 2800 obrotów na minutę, czyli obroty biegu jałowego, natomiast obroty maksymalne ustawiłem na 11,5 do 12 tysięcy obrotów na minutę. W ten sposób tutaj no, takie to przygody miałem z tą pilareczką. Tutaj producent zaleca mieszankę 1 do 50, czyli setka oleju na 5 litrów paliwa. Ja bym to robił 1 do 40, szczerze powiedziawszy, chociaż pilarka ładnie pracuje. I tu jeszcze kolejny taki patent zrobiony jest. No, idzie filtr powietrza i żeby go lepiej docisnąć i żeby to uszczelnić, to taki lekko rozwiercony tutaj kołnierz, taką podkładkę z takich blachowkrętów, jak się mocuje blachę, nie, na dachach. Tam jest taka podkładka z taką gumą, która się potem samo się wulkanizuje na tym dachu i uszczelnia, więc ja takie coś wykorzystuję czasami w takich połączeniach, gdzie chcę, żeby ta guma nam troszeczkę docisnęła, no to wykorzystuję te elementy. No. Nie wszystko zawsze w sklepie można dostać, nie wszystkie rzeczy są dopracowane fabrycznie na tyle, żeby można było im zaufać i trzeba troszeczkę improwizować, jak to się mówi. Tak to wygląda. A odpalimy sobie tą pilareczkę, zobaczycie, jak się tutaj to pilarka zachowuje, jak ona odpala. Wcześniej był problem, żeby ona odpaliła, po chwili pracy już był problem z tym, żeby ona odpalała, więc próbujemy.
Powiem szczerze, że bardzo przyzwoicie ta pilarka pracuje. Bardzo ładnie odpala. Wystarczy lekko szarpnąć. Oprócz tego, że jest to jakiś tam chiński <laughs> gaźniczek i jakieś takie drobne rzeczy wychodzi, jak właśnie podokręcanie niektórych śrubek, to myślę, że całkiem fajna pilarka. Gdyby jeszcze u nas dostęp był do części, jakiś był dystrybutor tego sprzętu, który podejmowałby się w razie czego jakichś tam napraw gwarancyjnych, czy chociażby serwisu. Myślę, że dużo byłaby lepszym wyborem od wszystkich tych tanich chińskich pił, do których musimy robić mieszankę 1 do 1 do 25, a tu możemy 1 do 50. No, to też o czymś świadczy. Także pilnujcie dokręcenia śrubek, bo to jest dość istotne w tych tańszych pilarkach. Nie wszystko jest skręcone idealnie. Oczywiście membranki pilnujemy, aby ich nie doprowadzać do jakichś tam takich właśnie stanu, gdzie to jest wszystko zniekształcone, gdzie to może już powodować jakieś tam problemy. Pilnujcie sobie filtrów powietrza i tak dalej, więc okej, to by było na tyle. Zachęcam do subskrypcji kanału, do wciśnięcia dzwoneczka, abyście byli na bieżąco. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Na razie, hej, cześć.